Dobra, mam już streama jak coś. Ciekawe, czy będę teraz miał milion pingów wszędzie. Czekaj, zobaczmy sobie tego. Przeglądareczkę. Odświeżmy, cyk. I mam Valorant. Pog. Jumpy, widzowie. Dobra, mam już streama jak coś.
Oni zrobili serwera w Rosji, dobrze.
Miki?
Ciekawe, czy będę teraz miał milion pingów wszędzie. Czekaj, zobaczmy sobie tego. Czekaj mnie to, muszę ogarnąć. Plusik. Przechwytywanie gry. Dodaj mnie źródło.
Oni zrobili serwera w Rosji, dobrze.
Valorant.
Miki?
Dodaj źródło. Przechwytywanie konkretnego okna. Valorant. Tytuł okna musi się... Tak, tak, tak. Gotowe. Cyk. Jak dam sobie tak, tak. To będę już miał na Streamlabsie, to tak.
Dodaj mnie źródło.
Chyba nie.
Valorant.
Albo i tak. Dobra, jest gicior.
Przechwytywanie konkretnego okna. Valorant.
Dobra, kamerka.
Tak, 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 gotowe, cyk, jak dam sobie tak na Streamlabsie, to tak.
Chłopie, ja mam kamerkę na streamie.
Pora na rozmowy. Co chcesz zrobić? Co chcesz zrobić? Chcesz się kłócić? Chcesz się godzić? Daj linka do streama.
Albo i tak.
E, już daję.
Pewnie serwer robisz. Są sorty o.
Dobra, kamerka.
Wyjmuję jej majki od Wiktorii. O!
Na P W ci dałem.
Chłopie, ja mam kamerkę na streamie.
Czekaj.
Tak. Ale to na YouTube.
Nie, poczekaj. No tak.
Pora na rozmowy. Co chcesz zrobić? Chcesz na YouTube, chcą się pierdolić.
Ej, dwie łapki w górę już są. Czemu?
Daj linka do streama.
Jestem.
E, już.
No z kamerką normalnie.
Co tu się dzieje?
Nocy jest, mój telefon dzwoni. Dobra, Kajtek, włączę tego, naprawdę.
Ktoś wbił do mnie na streama, jestem z tego dumny.
Co?
No to ja wbiłem. Włącz tego, Valoranta włącz.
A, wszystko jasne.
Włączam.
Czekaj, muszę sobie opóźnienie zmniejszyć.
O, czy- Co wy robicie?
Ja streama robię na przykład.
Weź ze mnie, zejdź. No i wygląda. Odmiar.
Co wy robicie?
Czekoladę.
Ja streamer. Dobra, lecimy dura.
No, to nie ma streama. Ja Apexa włączyłem przypadkiem.
Ma streamy.
Włączam. Gdzie?
Mam na YouTubie.
No na YouTubie.
O, patrz, wszędzie mi się zwiększył ping.
Nie raper.
Widzisz mój ping? Patrz, patrz mój ping. O, o wiele większy ping. U ciebie sto czterdzieści Warszawa.
Film niedostępny, ten film jest prywatny, mam napisane.
Co ty gadasz? To nie ten pewnie. Ja ci linka dam.
U mnie czterdzieści siedem pingu.
Daj link.
Czekaj mnie rewi, bo ty coś pierdzielisz. Masz, na P W ci wysłałem linka, czo. Jeszcze sobie trochę podrasuję tego mojego.
Seksaholik. Ej.
Tylko nie tak.
Seksaholik.
Tak, żeby urozmaicić streama. Sobie nawet większe dam. <laughs>
Ej, to ty jesteś w prawym górnym?
Nie.
Coś kręcisz.
Ja.
Dobra, włącz Valoranta, a nie coś kręcisz.
Dobra, zamykam menedżer zadań.
Ok.
Słucham?
Ok.
Chcesz się bić?
Chcesz się bić?
Tak, chcę się bić.
O cholera. <laughs>
Nie, nie, nie myślałem, że tak odpowiesz. Co teraz?
Yy,
Czemu dałeś łapkę w, gół, w dół w gnoju?
Kto?
ja?
Ty.
Ja?
Kto?
No ktoś dał łapkę w dół i to jeden z was.
Nie, ja dałem w górę.
Amadeusz.
I to on też dał w górę.
Ale ja, ja nie, ja też dałem w górę.
Nie, czekaj.
Ja też dałem w górę.
Trzy są w górę, trzy są w górę.
Amadeusz.
Trzy są w górę, ale trzy są w górę, dałem łapkę w górę, ja w dół nie dałem.
Jedna w dół jest. Nie gadaj.
Ej, ale weź usuń tą kamerkę,
Ale to nie ja.
Dwa są...
bo bana za to dostaniesz.
Dw... Mam to w dupie. Ma, są dwie w górę, jedna w dół.
Pełny raport.
Trzy w górę, u mnie są trzy.
W dół?
Invite.
Dobra, dawaj startuj, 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 startuj.
Bo wy... Ej, ja mam siedem pingu do Warszawy, S?
S, a ja mam pięćdziesiąt trzy S.
Ty masz w Warszawie siedem... <laughs> No a ja mam sto czterdzieści pingu w Warszawie, a w Frankfurcie mam czterdzieści siedem, S? Dobra, dawaj startuj.
Ja w Frankfurcie mam trzydzieści dwa. A na przykład do Sztokholmu mam pięćdziesiąt.
Ale ty...
Do Paryża mam trzydzieści sześć, do Frankfurtu jeden mam dwadzieścia dziewięć.
Do Tokio masz dwieście S.
Tylko... No co?
Mnie może łączyć albo do Londynu, albo do Frankfurta i tam mam taki sam ping.
<laughs> Czemu ty masz wszędzie prawie, wszędzie czerwony masz? Ty masz tylko na trzy.
Co ty gadasz?
No tylko na trzech masz y, trzy kreski.
Dobra, ty tam cicho siedź, ty masz...
S, mi się ping poprawił.
Ty... Chłopca ma trzydzieści sześć w Paryżu, dwadzieścia dziewięć w Frankfurcie i jeden.
Ja mam, ja mam w Stambulu pięćdziesiąt pingu, więc o czym ty gadasz?
W Madrycie ma pięćdziesiąt, chłop, dobra, lecimy tura.
A gdzie ty masz internet? Gdzie masz internet? Gdzie masz internet?
W, w domu.
Ale, ale nie, w sensie jakiego masz tego?
<laughs> Orange.
Dostawcę internetu. Orange? Przecież Orange to gówno jest.
Ale najwyraźniej nie. Tylko, tylko że ty, w tym, w tej grze mam tak mało pingu, bo w tej grze chyba są serwery z, Na przykład w Paryżu to jest w Paryżu Orange jest,
Ale nie, Orange
I tak
są serwery pewnie.
ma połączenie serwerowe z Valorantem,
podpisują grę.
No, no ta, bo oni, bo ja mam szefowo i to dlatego oni lepsi.
dlatego taki jest ping. W, w, spor, w całkiem sporej ilości gier jest nawet połączenie z y, właśnie tym.
No tylko, że nie w Fortnite.
No, w Fortnite nie ma. Czekaj, co by... O!
A ja może... A, dobra.
Wait, wait, wait. Kiedy nam tu gierę wyszuka? Jezu, ja tak da...
Teletubisie!
Ty, ja będę miał minimum dwieście pingu.
Tyle pisze.
Ja się założę, że ja będę miał minimum dwieście pingu. Mój internet nie jest zdolny do streamowania.
I taki kaszel męski, nie.
Warszawa.
Warszawa. Ej, czekaj, czy ja dobrze widziałem, że ty masz siedem pingów w Warszawie?
Nie.
Tak.
Czemu ty masz siedemdziesiąt pięć pingu najmniej?
Ile?
siedemdziesiąt pięć pingu ma Neonek najmniej.
No bo ja streama mam.
Wyłącz tego streama. No to wyłącz go.
Po co?
Ty masz czterdzieści siedem. Ej, ale... No...
czterdzieści pięć.
Co?
czterdzieści pięć.
S.
No widzę. Ja do Tokio mogę lecieć.
Leć. Ale moja historia to jest gówno.
Znaczy mogę grać na Tokio. Albo do Bahr w Bahra Bahrajn mogę grać, sto czterdzieści pingu.
Ale mam koskę.
Dobra, dawaj, le, leć do Madrytu, do Hiszpanii leć.
No ale to bez sensu, mogę grać na serwerach tej Madry z Madrytu, to będę miał pięćdziesiąt pingu.
Tak też można. No to co, ja Sage chyba.
Ja będę, dobra, ja będę trzecie, trzecie miejsce w tabeli.
Ja mam najwyższą rangę, więc ja tutaj ustalam.
Dobra, ja, ja wiesz, jak chcę mieć trzecie miejsce w tabeli, biorę obrońcę Viperów.
A Fabian będzie miał pierwsze albo drugie.
No tak. Tyle, że ja dawno w Valoranta nie gram.
A ja będę miał pierwsze albo drugie.
I jak i ja się założę, że jak będę miał dużo pingu, to będę największym shitem.
Znaczy, znaczy,
Ej, a zobaczcie na moje ranga.
znaczy, fa,
Na moja.
znaczy Fabian jest kontrolerem ogólnie, i więc wiesz.
Co ja kontroler?
No, że...
No jesteś kontrolerem, Viper wziąłeś.
No.
No i?
Ja jestem szturmowcem, ja mogę mieć pierwsze miejsce. Bo ja mogę wjeżdżać sobie na szybko. Ty kontrolujesz. Kontrolujesz. Ale też Reyna może sobie skontrolować nasze pierwsze miejsce.
Kontrolujesz obszar i tak dalej.
Ja se pójdę skontrolować pierwszą, pierwsze miejsc, czy pierwszą miejscówę i elo. Czekaj, czekaj.
No jak przy... Jak... O, dobra.
Znaczy,
Ile ja mam pingu?
Ja kupuję...
dziewięćdziesiąt trzy. Ej, jest grywalnie, jest grywalnie.
Ja mam trzydzieści dziewięć.
nie wiem.
Ej, dobra, ja mam grywalny ping.
Jakby
Na streamie.
A ja tym te chłopy mają po sto, sto pingu.
od siedemdziesięciu pingów w górę już się nie da grać.
Co? Co ty mówisz? Ja gram na siedemdziesięciu i co?
No i, no i słabo będziesz grał.
Nie będę grał słabo.
Dobra.
Wezmę tylko smoła jednego. Jak zabiję jednego chłopa z, z klasika, jak z klasika zabiję chłopa od razu, zmieniając broń, mogę zrobić nawet ace'a, jeśli znajdę chłopów wszystkich.
Ja mam stopingu.
Dobra, to jest B, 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 B.
Ej, idą, idą A, idą, i B idą, B idą. Wciul, wciul typa B.
Tak, idą B, idą B, idą B. Zniszczył mi kamerę, B idą.
Wciul typa B. Wciul typa B.
Piknij na nią. Piknij na nią w końcu. Brawo. Ale zagrałeś to.
Au.
Niesamowicie wręcz, Fox.
No ale to, to nie Boże, ty myślisz, że nie jestem, nie wiem, brąz trzy i ja będę, ja będę normalnie
Boże, nie wiem.
D W Z.
pierwszego zawalał. Wiesz, ja poczekałem, ja poczekałem, aż on wychylił drugi i zabiłem dwóch, a tak to by mnie zabił ten drugi.
Jesteś... Ajajaj, nie, nie, nie. Bo oni się patrzyli na mnie.
No tak.
Ja odciągnąłem ich uwagę. A chłop ma
Tak.
Ja tak dawno nie grałem, że byłem takim shitem.
celownik śmieszny.
My gramy na nobów, oni nie sprawdzają miejscówek, no. Się skończy.
Jezus Maria.
Nie, chillerujcie, panowie, musimy, musimy chwilę pograć. Jak chwilę pogramy, to będzie już gicior.
Okej.
Ja dawno nie gram, więc muszę się dostosować trochę do tej gry.
Ej, dobra. Ja sejwuję teraz. Żartuję, żartuję, żartuję. Czemu ty Spectre chcesz?
A czemu nie?
Zaoszczędźmy.
No dobra.
Dawaj mi...
To sobie tego.
Ghosta z lekkim se kupię. Bo i tak przegramy tą rundę, więc nie ma sensu, żeby już fulować. Oni mają fulla.
Nie, wątpię, żeby nie było sensu fullować. I można wy może wygramy.
No właśnie.
Patrz, patrz jak zraszował. Zakład, że dednie?
Zraszował i jeszcze zabił.
Ale... Z...
Oj nie, na, na blisko, kiedy oni mają fulla, to nie jest najlepszy pomysł.
Zniszczył mi tego.
Idę, uważaj.
Kamerę mi.
Ja idę im na plecy. Mam ghosta.
A ty gdzie jeszcze schowałem?
Ja mam ghosta. Jestem u nich na plecach. Ale mi dał... A! O! Re...
Uważaj, bo może wyjść Reyna na plec tobie.
Uważajcie na tą Reynę. Ona mi z flika dała heada. Ona się obróciła, sto osiemdziesiąt mi walnęła z flikiem. Mam na myśli, że odciągnęła jeszcze celownik dalej.
Co jest?
Nie, gdybym ja miał Spektrę, to bym ich zabił na chillerce.
No ta Reyna jest odpalona.
No, ej, ty widziałeś to? Ty widziałeś to Rewi? Jak tam stał i ona nagle się...
No ona ma...
Ona ma wallbackę, chłopie. Ty widziałeś to, nie?
Widziałeś, Kajtek, obserwowałeś mnie?
Gramy w... Ej, szczerze, ja bym jeszcze zaoszczędził.
Kajtek, obserw... Kajtek, obserwowałeś mnie, czy nie?
Ta.
Dobra, dobra, ja też oszczędzam w takim razie, jako gram. Na Ghostie.
Ja gram tylko ten mały
Mamy mało hajsu.
Ghostem się da ugrać.
kewik, Ghost.
Ghostem się da grę ugrać.
No ja przed chwilą grałem Ghostem i zabiłem jednego niestety.
Dobra.
Ja zabiłem jednego i drugi mnie zabił.
Ale ja jestem gównem. Boże, nie. Ja killa nawet nie mam, nie, muszę coś zafragować. Muszę inaczej zagrać, muszę bardziej agresywnie moim zdaniem.
To może być A. To nawet jest A.
Dobra, biorę kamerę i idę do was.
Dobra, z dwieście pingu się zaczyna gaming.
No to wyłącz streama, no. I tak to nikt nie ogląda.
Patrz, patrz. Patrz na mój ping.
Dobra, on pierwszy wchodzi.